Cześć, z tej strony Jadzia. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym moim filmie. U nas dziś, jak widzimy, piękna, słoneczna pogoda, bardzo ciepło, więc taki idealny czas, aby popracować znów w ogrodzie, więc kolejne prace ogrodowe. Ja jeszcze nie cięłam róż, więc pomyślałam sobie, że dzisiaj naprawdę bardzo dobry dzień na cięcie róż. Jest ciepło w ciągu dnia, owszem, no, nocami są niewielkie przymrozki, ale tak jak mówię, są niewielkie, więc y, pora zacząć cięcie róż. Mam w swoim ogrodzie kilkanaście y, sztuk róż. Niektóre z nich są młode, nie wymagają aż tak y, dużej ilości cięcia, ale inne są spore, więc będę musiała im trochę poświęcić uwagi. Także zapraszam na dzisiejszy film, w którym to pokażę, jak ja tnę moje róże i jak teraz właśnie wyglądają. Przed nami rabata pełna róż. Tutaj mamy różne odmiany róż, począwszy od tego drewnianego obelisku. Na nim wspinają się dwie róże pnące. Są to róże Pink Eden Rose i White Eden Rose. Jak widzicie, obsypane liśćmi, liście praktycznie mało co uszkodzone przez mróz, bo u nas tylko dwie noce były takie bardziej mroźniejsze, minus szesnaście. A poza tym zima była bardzo łagodna, więc róże, jak widzicie, pięknie przetrwały. Muszę je wszystkie wyczyścić, przede wszystkim z tych liści. E, tutaj nieco piętro niżej są róże wielkokwiatowe w głównej mierze. E, na przykład ta różyczka to róża Emily Bronte, która też, jak widzicie, piękna, e, cała w zielonych liściach. Też będę ją bardzo mocno tutaj skracać, e, bo moja zasada jest taka, że im niżej tnę przynajmniej róże rabatowe i wielkokwiatowe, tym lepiej. Także ja uważam, że roślinę lepiej ściąć niżej, ona wtedy pobudzimy ją, aby te wszystkie pąki, które są uśpione nieco niżej, wypuściły kolejne gałązki. Ponadto mamy tutaj różę piano, Cinderella i tutaj chyba kolejna też jest piano i też będę je cięła raczej nisko. Natomiast tutaj, jak widzicie, są róże wsadzone w tamtym roku jesienią. Też je nieco skrócę, ale tylko nieznacznie. Mamy tutaj różę na pewno Wisławę Szymborską oraz różę, różę piano.
Tak wygląda róża Emily Bronte już przycięta. Jak widzimy, mocno skróciłam jej koronę. Wszystkie liście, które mi opadły w czasie cięcia, pozbierałam. Nie chcę, żeby tutaj gdzieś leżały na ziemi, bo to na pewno nie wpłynie dobrze na zdrowotność tejże róży. Powycinałam wszystkie suche gałązki, drobne gałązki i zostawiłam tylko mocne pędy. W tym roku mam bardzo ciekawą sytuację z różami pnącymi. Mam tutaj, jak widzicie, dwa egzemplarze. Tak jak mówiłam, jest to White i Pink Eden Rose. Bardzo piękne róże o dużych kwiatach i białych, i ciemno-różowych. O ile róż pnących nie tniemy bardzo mocno, bo skracamy tylko pędy boczne, które odrastają od głównego pędu. U mnie tutaj są młode egzemplarze wsadzone dwa lata temu jesienią, więc praktycznie ten ubiegły rok był ich pierwszym rokiem, kiedy kwitły i kiedy bardzo mocno podrosły. Jak widzicie, pędy główne są bardzo ładne, można by je skrócić, ale ja już to robiłam jesienią, także nie będę ich skracać z długości, bo jest ta długość wystarczająca. Natomiast pędów bocznych jako tako nie mam, więc nie mam tutaj co skracać. Natomiast problem jest oczywiście z liśćmi, jak widzicie, bo patrzcie, one są całe obsypane w liściach i te liście wszystkie będę musiała albo ręcznie, albo sekatorem usunąć do takiego właśnie gładkiego pędu. Jak widzicie, część liści już tutaj e, sobie oberwałam. Oczywiście trzeba uważać, żeby nie uszkodzić tych pędów żywych, które tutaj są. Moje róże, jak widzicie Państwo, oskubane z liści i to najwięcej zajęło mi pracy. Jak widzicie, same teraz są pędy zieloniutkie, zdrowe, mają mnóstwo pączków. Porozkładałam je troszkę na tym trejażu, popodwiązywałam, żeby miały bardzo dobry dostęp do światła, ale tutaj naprawdę mamy stanowisko południowe i tego słońca im nie będzie brakowało. Teraz myślę, że mogą w takim stanie pozostać. Oczywiście wszystkie liście pod, pod spodu wyzbierałam. Teraz wystarczy tylko taką różę nawieść, no i czekać na kwiaty. Tutaj obok wilczomlecza przepiękna róża Madame Anisette, róża wielkokwiatowa o pięknych, kremowo-białych kwiatach. Ja ją bardzo lubię i także będę ją przecinać dosyć nisko.
I jak widzicie, róża przycięta. Tutaj nie było żadnego problemu, bardzo fajnie się ją przycinało na jakieś trzydzieści do trzydziestu pięciu centymetrów. Oczywiście przycinałam ją jakiś centymetr nad zdrowym, widocznym pąkiem. Jeżeli są jakieś suche, chore, porażone gałązki, możecie je bardzo łatwo odróżnić, to też je wycinamy w ten. Kolejna rabata z różami. Tutaj róże od frontu, pomiędzy bukszpanami, tak jak widzimy. Tutaj w większości mamy róże wielkokwiatowe i je tak samo będę raczej nisko ścinać. Tutaj na przykład mamy różę Chopin, która zazwyczaj bardzo, bardzo właśnie wysoko rośnie. Zwłaszcza te przyrosty letnie są właśnie bardzo, bardzo wysoko. Ona potrafi dorosnąć nawet do dwóch i pół metra wysokości. W tamtym roku ona bardzo mi przemarzła, bo mrozy były solidne i była praktycznie cała czarna. Tylko od dołu mieliśmy tutaj dwie takie małe gałązki z oczkami. Tak zostawiłam. Zastanawiałam się, czy ona w ogóle ruszy, czy nie. No jak się okazało, <laughs> oczywiście, że wyruszyła i praktycznie od zera startowała. Potrafiła dorosnąć nawet do dwóch i pół metra, także bardzo silna, silnie rosnąca róża. I tutaj także cała alejka różana ścięta. Bardzo się tutaj rozjaśniło. Pomiędzy tymi różami mamy kępki niezapominajek. Także one jako pierwsze będą tutaj kwitły. Potem pojawią się między różami tulipany, no a potem zakwitną róże. I również ścięłam je bardzo nisko, tak jak widzicie tutaj na jakieś trzydzieści do trzydziestu pięciu centymetrów. Są to róże wielkokwiatowe w większości. Myślę, że tak będzie w porządku. Następna rabata, która teraz może nieszczególnie wygląda, dosyć smutno na niej jest, ale za kilka miesięcy będzie tutaj bardzo kolorowo. Mamy tutaj róże, które też przycięłam. Eden Rose, róża Otelio oraz róża Chopin. Pomiędzy nimi są powojniki, więc kiedy wszystko zakwitnie, będzie tutaj naprawdę bardzo kolorowo. Przed nami różyczka Schöne Koblenzerin, róża rabatowa, która bardzo obficie kwitnie. Tutaj mamy mnóstwo pozostałości jeszcze kwiatostanów. Trzeba to wszystko wyczyścić, przyciąć. Także bierzemy się do pracy.
W moim przedogródku posadzony mam wzdłuż podjazdu dziesięć sztuk róży rabatowej w odmianie Baroness. Bardzo ładna róża o pełnych różowych kwiatach. I teraz też będę ją ścinać, oczywiście bardzo krótko. Jest to róża dosyć młoda. U mnie dopiero rośnie jeden rok, ale już bardzo ładnie kwitła. I także będę ją musiała skrócić dosyć nisko, bo chcę, aby mi się tutaj ładnie rozgałęziła. Róża bardzo ładnie przezimowała, nic nie zostało przemrożone. Jak widzicie, na pędach są zdrowe, czerwone oczka, także powolutku będę ją przycinać. I na koniec filmu jeszcze nie róża, tylko skimia japońska, którą chcę Państwu pokazać. Bardzo mi się teraz podoba. Jest jeszcze w pączkach, ale te kwiaty wyglądają przecudnie, zwłaszcza kiedy zaświeciło tutaj słoneczko. Liście są zdrowe, błyszczące. Dobrze, moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za ten film. Napiszcie mi, czy Wy już róże cięliście, czy dopiero tniecie lub będziecie ciąć. Ja Wam życzę oczywiście dobrego dnia, przyjemnych prac w ogrodzie. Trzymajcie się. Cześć.